Święta. Najlepszy dzień roku. Choinka, śnieżki, zima, śnieg, prezenty, stoł, rodzina, no i oczywiście prezenty. No i jak lepiej to uczcić niż z recenzją gry zwaną Plants vs. Zombies Battle for Neighborville. Hej, z tej strony Pea Switcher i dzisiaj jest recenzja Plants vs. Zombies Battle for Neighborville w wersji na PlayStation 4. Gra wyszła też na Xbox One i PC. Więc zaczynamy. Więc nie będzie o historii, ponieważ gra nie ma historii. Jedynie to, że jest wojna z roślinami, no i oczywiście z zombiakami. No i zacznijmy od grafiki, no i powiem, że bardzo ładnie wygląda grafika. Grafika jest bardzo wielką rzeczą i podoba mi się ona bardzo. Animacja też jest dobrze zrobiona, no i niektóre rośliny wyglądają bardzo ładnie. No i skoro już mówię o roślinach, mamy trzy nowe postacie w roślinach oraz w zombiakach. W zombiakach mamy astronautkę, jakąś disco zombiaczkę, która ma elektryczne moce, no i ma rolki na sobie. No jest też taki twardziel, co ma fajerwerki, taką bazukę fajerwerkową, no i kuszę. A w roślinach nie jest za bardzo tak mocne, ale bardzo fajne są rośliny, muszę powiedzieć. Mamy smoka roślinowatego z Plants vs. Zombies 2, darmowa gra, którą możecie sobie zgrać. To mamy my takiego szyszkę małą, która może się zmienić w wielkiego drzewo mordercze, które zabija zombiaki. Straszne, no nie? No i ninja grzyb. Ninja grzyb. Super. Niektóre rośliny mają nowe moce. Na przykład pisiuter. Nie tylko to, że może szybko biegać, ale w powietrzu może jeszcze tak trochę polecieć. Co jest bardzo fajne, muszę powiedzieć. Mamy różne światy. Każdy świat ma różne fajne rzeczy. U zombiakach w tym Hubworldzie czy coś w tym stylu. Ma taki Simon Says czy coś w tym stylu. No i tam po prostu tu unikasz kolorów, które pokazują się, no i jeśli wejdziesz na zły kolor, który się pojawi, to wtedy umierasz. To jest trochę słabe. A o roślinach jest pianino, co nie jest takie interesujące.
Nie tylko to, ale nie za bardzo. Co teraz powiedzieć? O story mode. Jest coś podobie story mode. Jest taki jakby story mode, tak jak w pierwszej grze o Plants vs Zombies. Tam było bardzo fajne te całe story mode. No i mamy coś podobie story mode. No i bardzo mi się to podoba, muszę powiedzieć. Chodzimy po takim dużym świecie, walczymy z przeciwnikami, ale te story mody są dla roślin i zombiaków, więc jeśli grasz story moda, coś w tym stylu story moda zombiakiem, to walczysz z roślinami, a jeśli story mode roślinny, to zombiaki. Proste, no nie? Każdy świat ma różne misje. No i na każdej misji jest praktycznie walka z bossem, z tego co wiem. No i niektórzy są fajni. Niektórzy są tacy sami tak jak z poprzednich gier, a niektórzy są nowi. No i nowe bossy są bardzo fajne, ponieważ też w tych story modach są jak główni bossowie, z którymi musisz walczyć. No i lubię te bossy bardzo. DJ był bardzo fajny, przypominał mi o finałowego bossa ze Splatoon, specjalnie jego kula na maszynie, której siedział. Pielgrzymka czy coś w tym stylu, była też fajna, wielki ninja grzybek. Nie tylko to, że musiałem unikać, ale też był to taki straszny boss, ponieważ musiałem unikać jego światła, bo mnie szukał, no i mógł mnie spalić. Ale nie za jednym hitem, po prostu zadawał obrażenia. No i musiałem go uderzyć śmierdzącą bombą. Tak, śmierdząca bomba. Gameplay jest bardzo fajny, muszę powiedzieć. Bardzo dobrze się steruje roślinami oraz zombiakami. No i każda postać ma swoje bieganie. Pea Shooter wreszcie może biegać normalnie, każda postać może biegać normalnie, więc nie tylko Pea Shooter jest szybki. Wszyscy mogą być szybcy. No i niektórzy mają animacje, na przykład smok lata zamiast normalnie chodzić, Sunflower biegnie uśmiechając się w górę, a Super Brain po prostu biegnie udając, że lata. Okej. No i to praktycznie tyle z mojej recenzji. Mam nadzieję, że ten świąteczny odcineczek, co zrobiłem, chociaż z tego, że Plants vs Zombies nie jest świąteczny, ale Plants vs Zombies teraz ma taką świąteczną animację, że teraz są kulki śniegu, no i bałwanki, czy coś w tym stylu. To są święta. Więc to na tyle. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się spodobał odcineczek. Jeśli wam się spodobał odcineczek, dajcie łapkę w górę, dajcie subka, no i napiszcie w komentarzach, co myślicie. Ja wam dziękuję za oglądanie, no i do zobaczenia.